w w w kropka checkpress kropka p l. Adam Bysiek, dzień dobry. Minęła godzina dziewiąta, to oznacza, że dziś w poniedziałek za nami już sto pięćdziesiąta dziewiąta rocznica smoleńska. Przepraszam, rocznicę obchodzą normalni ludzie, a ci nie przy zdrowych zmysłach obchodzą tak zwane miesięcznica, więc to już sto pięćdziesiąta dziewiąta miesięcznica smoleńska, ale, żeby było ciekawie, druga, podczas której policja nie pobiła protestujących legalnie i skutecznie obywatelek i obywateli. Tym razem znów okazało się, że hasła i ważne dla wszystkich pytania o to na przykład, gdzie jest wrak i czy tego, kto kazał lądować Lechowi, gryzie sumienie, czy to sumienie go faktycznie gryzie. Zawsze był atak, była wolta, była szarża, były pobicia, było także mm, dokonanie kradzieży z uchwały megafonu, flagi Unii Europejskiej, czyli tak zwanej szmaty, bo tak o niej mówiła pani Pawłowicz w sądzie. Mniejsza o to. To było, ale jest inaczej. Dlaczego? Ponieważ Rzecznik Praw Obywatelskich złożył dokładnie dwa miesiące temu interpelację, między innymi w sprawie tego, co Państwo na tym kanale widzieli. Chodzi oczywiście o atak na nas i o zniszczenie naszej kamery i naszego telefonu. Oby te miesięcznice, choć to w ogóle debilne, patrząc na działania Kaczyńskiego, więcej się nie powtarzały i by więcej ci ludzie pokojowo manifestujący, ludzie z Złotej Brygady Opozycji nie musieli więcej cierpieć i znosić tych policyjnych szykan. Jak dzisiaj to wyglądało, proszę zobaczyć.
Nic nie widzimy, co się dzieje wokół. Z tej strony, wobec powyższego.
O co prosicie?
O co prosicie?
Żeby w miarę możliwości.
Nie, no żebyśmy, wiesz, nie wiem, uklęknęli tutaj.
A czy my się a czy my się
Sprzęt, który Arek wyjmował, to jest nie pierwszy raz jest używany.
No tak.
Ja poproszę tutaj zespół antykonfliktowy, żeby tu, bo spodziewamy się tutaj konfliktu.
Po to, oczywiście, żeby
Do pana mówię. Tak, żeby pan tu stanął zapobiegał konfliktowi.
widać, co się dzieje na placu.
A pan ma inne zadania, tak?
Tak. Tutaj pewnie już to filmowało, ale pokażę wam od drugiej strony. Gryziecie sumienie.
Uczestników Balbina! Gryzie! Sumienie! Wydanym przez policję zostaną użyte prawem przewidziane środki przymusu bezpośredniego w postaci fizycznej. Uprzedzam, że policja nie ponosi odpowiedzialności
Lądować!
Użyte środków przymusu bezpośredniego. Ponadto wzywa się do opuszczenia miejsca zgromadzenia osób posłów inne osoby.
Gdzie jest wrak?
Policja wzywa dziennikarzy w ciąży rejonu.
Gdzie jest wrak?
Uwaga! Tu policja!
Gdzie jest raport?
Wzywa się zgromadzenie. W przypadku niepodporządkowania się poleceniom
Gdzie jest raport?
prawem niego w postaci siły fizycznej.
Kazałeś lądować bratu!
Odpowiedzialności szkody powstałej środków przymusu bezpośredniego.
Kazałeś lądować bratu!
Na miejsca posłów osoby posiadające immunitet. Policja wzywa dziennikarzy mediów
Jarek! Słychać!
rejonu działań policji.
Proszę nie przeszkadzać.
Uwaga!
Jarek!
Na
Słychać!
wzywa się uczestników zgromadzenia do zachowania zgodnego z prawem.
Obywatele.
W przypadku niepodporządkowania się poleceniom wydawanym przez policję, prawem przewidziane środki przymusu bezpośredniego w postaci siły fizycznej.
Jarek!
Uprzedzam.
Trzy razy było pokazane. Niektórych pan policjant na pamięć nie mówi. Przesuń się w prawo.
Antykonfliktowi uciekli oczywiście.
A my tutaj jesteśmy z państwem. Proszę ewentualnie tutaj pokazywać prawdę, a nie to, co pan chce pokazać.
Tak.
Jesteśmy z państwem.
My jesteśmy tu cały czas. Nie na miejscu.
Gdzie jest raport?
Gdzie jest zespół
Gryzie się sumienie! Gryzie się sumienie!
Presja masa.
Kazałeś lądować bratu!
No, słychać, słychać.
Kazałeś lądować bratu!
Słuchajcie, działań policji nie będzie, dopóki Wąsik nie zbierze od...
Cieszę się, że moje lekcje i przypomnienie prawa zadziałały dzisiaj. Wreszcie.
Koniec tej władzy.
Czyli wystarczy konsekwencja. Tak i my jesteśmy konsekwentni. Jarek! Gryzie cię sumienie!
Jarek! Gryzie cię sumienie! Jarek! Gryzie cię sumienie!
No, dzisiaj ja nie mogłem krzyczeć. Dzisiaj byłem przypadkowym przechodniem, który dostał tą kamerę i, i filmuje to dla was.